Widzicie mój koszyk. Kabanos, czyli wędlinę, jajka, jakieś ciasto, można takie ciasteczko mini sobie włożyć, chrzan, ser i sól i pieprz. I ozdobić bukszpanem, kwiatami. A jeśli chodzi o pisanki, to zrobiłam to, co tam na TikToku. Pierwszy raz to robiłam. Bierzecie taką serwetkę papierową i po prostu białkiem od jajka przyklejacie. No ja pierwszy raz to robiłam i po prostu, no to jest fajny pomysł, tylko jak to robić, żeby to się nie, nie rolowało, tak? Na razie jest takie trochę mokre, a jak wyschnie, zobaczymy. Na pewno na białych jajkach o wiele lepiej to widać. Pomysł fajny, ale mówię, nie jest łatwo to tak zrobić, żeby było, no żeby było gładkie, nie? Bo to papier, więc się roluje. No i można sobie takiego kurczaczka do ozdoby wsadzić. I koszyk gotowy, do tego taka serwetka. Także tak się prezentuje mój koszyczek. Witajcie. W te święta chciałabym Wam życzyć przede wszystkim radości. Radości i pokoju. Niektórzy, z tego co słyszałam, decydują się jednak samemu spędzać święta i to też jest ok, ze względu na zachowania rodziny, na traktowanie, na robienie awantur, wywoływanie awantur. I nie ma nic w tym złego, że się nie chce brać w czymś takim udziału. Też osobiście uważam, że najlepiej jest, jak każdy święta spędza po swojemu. Nienawidzę się dopasowywać do innych i tak samo yy, rozumiem, że inni ludzie też tego nie lubią. Nie ma sensu nic robić na siłę. Nie ma sensu na siłę być po to, żeby się żreć. Nie o to chodzi w świętach. Przede wszystkim święta to jest ten czas z Chrystusem. Czas do refleksji, do nawrócenia.
To, co przychodzi mi teraz na myśl, to to byśmy nie służyli ludziom, którzy nie są poddani Bogu. Nie mamy być posłuszni ludziom, którzy nie są poddani Bogu, którzy nas od tego Boga odciągają, odciągają od prawdy. Pan Jezus wyraźnie powiedział w Piśmie Świętym, że relacje rodzinne mogą przyczynić się do tego, że oddalamy się od Boga, że relacje rodzinne mogą utrudniać nam relacje z Chrystusem, utrudniać nam wypełnianie Jego woli. I to, co musimy stawiać na pierwszym miejscu, to wolę Boga, wolę Chrystusa. Bardzo łatwo dać się wciągnąć w sytuację, kiedy nie zajmujemy się swoim życiem, tylko zadowalamy bliskich. To, kogo powinniśmy zadowa- zadowalać, to Jezusa Chrystusa. W sytuacji, kiedy pozostawiamy własne istnienie, własne życie, własną drogę, własne powołanie, swoją duszę, po to, żeby zadowalać swoich bliskich, no, jest to droga, która nie prowadzi do zbawienia. Jest to chora sytuacja. I ja uważam, że najlepsza jest prawda, choćby najgorsza. Na siłę zmuszanie się do relacji, które nas niszczą, nie jest na pewno drogą do zbawienia. Jeśli ktoś nie chce się zmieniać, nie chce się nawracać, nie zmienia swojego postępowania, nie jesteście w stanie nic tutaj zdziałać. To do tej osoby należy. Jedynie co możecie zrobić, to się odwrócić i odejść. I żyć swoim życiem. I to jest takie przesłanie na te święta. Nie pchajcie się tam, gdzie was nie chcą. Szukajcie ludzi, którzy was akceptują za to, jacy jesteście, którzy was doceniają, którzy chcą z wami rozmawiać, którzy potrafią was słuchać, potrafią zrozumieć. I przede wszystkim bądźcie blisko ludzi, którzy są blisko Boga, bo to buduje waszą wiarę. Przy takich ludziach się rozwijacie, rośniecie i jest wam łatwiej wypełniać wolę Boga, bo oni was w tym wspierają. Chrystus na pierwszym miejscu.
Słuchajcie, to jest bardzo szczery film. Bardzo szczery. Bardzo. Wiecie, czym możemy wygrać? Jednością i taką miłością, ale w prawdzie. Udzielanie sobie tej miłości, tego miłosierdzia. To jest, to jest ogromna taka pozytywna energia, która taka, takie ogromne światło, które, z którym nie wygra żadna ciemność. Czyli bycie w tym, tej pozytywnej energii, w tej radości, w tym pokoju, uciekanie od tej złej energii, złej atmosfery, jakbyście to nazwali. I połączenie miłości, prawdy, jedności to jest, to jest ogromna siła duchowa, ogromna, ogromna ilość takiego światła i ciemność ucieka przed czymś takim. Radość, pokój, jedność, miłosierdzie, taka życzliwość. Szatan tego nienawidzi. Jeśli pójdziemy tą drogą, oni nic nam nie zrobią, bo będą mieli dwa wyjścia, albo żeby uciec, albo się temu poddać. To jest ta światłość. To jest ta światłość. To jest to, co wypływa z serca Chrystusa. Jest tak intensywne, tak pozytywne, że nie jesteś w stanie się temu oprzeć. Jest ogrom miłości. I teraz w te święta. Nie wiem, nie wiem, słuchajcie, czy gdzieś jeszcze takie święta są jak u nas w Polsce. I to wszystko, co się wiąże ze świętami wielkanocnymi w Polsce, to jaki one mają charakter, ta tradycja. Nie będzie tego. Tylko z Braunem będziemy mieć takie święta. Jeśli Braun nie wygra, nie będzie już takich świąt, dlatego że to już nie będzie nasze państwo. Tego nie będzie. Jeśli chcemy mieć taką Polskę, chcemy mieć takie święta, chcemy mieć te wszystkie tradycje, to tylko z Braunem będziemy mieć taką Polskę. Tylko z Braunem będziemy mieć Polskę. Nie ma, nie ma innej alternatywy. Jeszcze mi się podobał ten Jakubiak, co mówił na, na tym, na tej debacie. Widziałam fragment jego wypowiedzi jako osoba. To mi się podobał, to co on mówił, ta jego taka zdecydowana postawa. I taka Polska.
Jeśli chcecie mieć taką Polskę, to tylko z Braunem. Bo on jest, Braun jest sługą Bożym. Braun realizuje wolę Chrystusa. I potem się poznaje, czy ktoś jest z Bogiem, czy nie. Jeśli wypełnia wolę Pana Boga. A tylko Braun, tylko Braun wypełnia wolę Chrystusa. Tylko On jest autentyczny. Tylko On idzie za Chrystusem. Idzie drogą prawdy. Jeśli chcemy mieć Kościół, tylko Braun. Jeśli chcemy mieć tradycje polskie, tylko Braun. Jeśli chcemy mieć e, polskie szkoły, tylko Braun. Jeśli chcemy mieć suwerenne państwo, tylko Braun. Jeśli chcemy być wolnymi ludźmi, tylko Braun, bo tylko On służy Chrystusowi. Tylko On żyje w prawdzie. Nie miejcie wątpliwości. Mówię prawdę, mówię jak jest. No. Co będzie dalej? Nie wiem, ale jeśli będziemy y, trwali w Bogu, Bóg nas wyprowadzi. Nikt nam nic nie zrobi. Musimy być wierni Bogu do końca. Musimy to tak, tak totalnie zaufać Chrystusowi. I Pan Bóg będzie otwierał nam te drzwi. Będzie usuwał te mury, te przeszkody. Po prostu to zróbcie, zagłosujcie na Niego, a potem zobaczymy, co dalej będzie. Nikt nie wie, co będzie. Myślicie, że oni wiedzą, co będzie? To, że oni sobie planują, to nie znaczy, że wiedzą, co będzie. My jesteśmy Bożym ludem. Jeżeli pójdziecie za nami, będziecie, będzie przed wami ta przyszłość. Inaczej nie będzie żadnej przyszłości. Będzie coraz gorzej. Tu już trzeba zdecydować. Jesteśmy na sądzie ostatecznym. Albo życie, albo śmierć. Co wybierasz?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Moi drodzy, tak już na samym początku zachęcam Was do adoracji Najświętszego Sakramentu, ponieważ grób Pański jest wypełniony prawdziwą obecnością Chrystusa. Dlatego rozważmy wspólnie Tę niezmierzoną tajemnicę i miłość Chrystusa do nas. To znaczy pomódlmy się wspólnie. Wierzę w Ciebie, Boże żywy,
w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź litościw mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu.
I choć grób Pański jest wewnątrz Kościoła, wspólnie Panu Bogu chwałę oddajmy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Módlmy się za chorych, szczególnie z naszych rodzin, za osoby starsze, samotne, potrzebujące opieki, za te osoby, które te święta będą przeżywać w samotności, w bólu, w cierpieniu. Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Pamiętajmy też o zmarłych, o zmarłych z naszych rodzin, o zmarłych z naszej wspólnoty parafialnej. I wołajmy do Boga Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć
się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Otoczmy także modlitwą nasze całe rodziny, to znaczy pomódlmy się za siebie nawzajem, za swoje dzieci, wnuki, za rodziców, za dziadków. Pod Twoją obronę
uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Po takim pięknym, modlitewnym wstępie Przypomnijmy sobie, że gromadzimy się w Wielką Sobotę, aby pobłogosławić pokarmy na stół wielkanocny, na stół świąteczny. A święcenie pokarmów świątecznych jest starym zwyczajem w Kościele. Przepełnieni wielkanocną radością zasiądziemy do świątecznego stołu z naszymi bliskimi, aby podzielić się wzajemną życzliwością przy składaniu sobie życzeń. Nowe życie zmartwychwstałego symbolizuje poświęcone jajko, pisanka, którym dzielimy się wzajemnie. Zatem niech w naszych rodzinach, w naszych domach nie braknie pokarmów. Niech nikt z nas nie dozna głodu, ale też niech nie braknie miłości pośród nas.